Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, niech pokój i światło naszego Pana Jezusa Chrystusa będą z każdym z was w tej świętej chwili. Sercem przepełnionym wiarą i nadzieją jednoczymy się dzisiaj, szukając potężnego wstawiennictwa święta Michała Archanioła, księcia niebiańskich milicji, dla pilnego cudu finansowego w naszym życiu. Czuję głęboką więź z każdą duszą, która mnie teraz słyszy, i wiem, że nie jesteśmy tu przypadkiem. Spotkanie to ma swój boski cel, ziarno wiary, które zostanie zasiane i podlane łaską Bożą i siłą święta Michała. Zanim zagłębimy się w tę modlitwę, która dotknie głębin naszej duszy i poruszy niebiosa na naszą korzyść, proszę każdego z was, abyście pozostawili otwarte serce i skupiony umysł, słowo, proste zdanie w komentarzach. Może to być wierzę, amen, otrzymuję lub cokolwiek innego, co rezonuje z Twoją wiarą. Ta mała czynność jest dekretem, publicznym oświadczeniem waszej wiary w moc Bożą i wstawiennictwem święta Michała. Jest to akt wiary, który aktywuje boskie obietnice w Twoim życiu. Dekretując, uwalniasz energię wszechświata, aby działała na Twoją korzyść, dostosowując się do obfitości, jaką Bóg ma dla Ciebie. Nie lekceważ mocy słowa wypowiedzianego z wiarą. Ma moc przekształcania rzeczywistości, otwierania drzwi, które wydawały się zamknięte i manifestowania niemożliwego. Aby mógł modlić się za każdego z was w jeszcze bardziej konkretny sposób, aby mógł przyjąć wasze imiona i intencje przed ołtarzem Boga i święta Michała Archanioła, proszę o subskrypcję tego kanału. Rejestrując się, nie tylko nawiązujesz kontakt z tą wspólnotą wyznaniową, ale także pozwalasz mi uzyskać dostęp do Twoich imion, aby mógł włączyć się do moich codziennych modlitw i głębszych intencji. Jest to zobowiązanie wiary, przymierze modlitwy, które wspólnie pieczętujemy. Chcę się modlić za Ciebie, za Twój cud finansowy, za Twoje wybawienie od wszelkiego niedoboru. Chcę być narzędziem w rękach Boga, aby boski dobrobyt napływał do waszego życia obficie i nieprzerwanie. Wierzcie, że każde imię, które łączy ten łańcuch modlitwy, jest siłą więcej niż tylko dodawaniem, krzykiem, który odbija się echem w niebiosach i porusza serce Boga i świętego Michała. Twój napis jest krokiem wiary, aktem zaufania do Bożej opatrzności. To Twoje pozwolenie, abym mógł wstawiać się za Tobą w bardziej intymny i osobisty sposób. Niech to będzie początek podróży transformacji finansowej w Twoim życiu, gdzie niedobór ustępuje miejsca obfitości, dług dobrobytowi, a zmartwienie pokojowi.
że święta Michał Archanioł swoim mieczem światła przeciął cały węzeł nędzy i otworzył drogę do sprawiedliwego i zasłużonego bogactwa. Teraz, moi bracia i siostry, zamknijcie na chwilę oczy, oddychajcie głęboko i poczujcie boską obecność, która nas otacza. Poczuj energię zbliżającego się święta Michała Archanioła, z jego lśniącą zbroją i płonącym mieczem, gotowego do stoczenia naszych bitew. Ból niedoboru, udręka zadłużenia, ciężar zgromadzonych rachunków, niepewność jutra finansowego – to wszystko jest realne. Wiem, że wielu z was zmaga się z chwilami rozpaczy, nieprzespanymi nocami i zmartwieniami, które niszczą duszę. Brak zasobów może nas udusić, sprawić, że poczujemy się mali i bezsilni wobec wyzwań życia. Może pozbawić nas radości, pokoju, a nawet nadziei. Ale powiadam wam z całą pewnością serca, nie jesteście sami w tej walce. Bóg jest z nami, a święta Michał Archanioł został posłany, aby pomóc nam w tych trudnych czasach. Jest obrońcą sprawiedliwych, obrońcą uciśnionych, wojownikiem, który nigdy nie przegrywa bitwy. On rozumie twój ból, twoją potrzebę, twoje wołanie o cud. Widzi twoje łzy, twoje zmartwienia, twoje niestrudzone wysiłki, by utrzymać swoją rodzinę. I właśnie w tym momencie bólu, w tej otchłani niepewności, boska interwencja objawia się z większą mocą. To wtedy, gdy czujemy się słabsi, siła Boga jest w nas doskonała. To właśnie wtedy, gdy sytuacja wydaje się niemożliwa, święta Michał Archanioł działa swoim mieczem światła, przecinając więzy nędzy i otwierając drogę do Bożej opatrzności. Wołamy do Ciebie, chwalebny święty Michale Archaniole, książę niebiańskiej milicji, aby swoją siłą i mocą przyszedł nam z pomocą w tym momencie skrajnej potrzeby finansowej. Wiemy, że niedobór nie jest wolą Boga wobec Jego dzieci. Wiemy, że obfitość i dobrobyt są boskimi obietnicami dla tych, którzy wierzą i ufają Jego mocy. Dlatego z całą pokorą naszych serc, ale stanowczością naszej wiary, wznosimy do Was tę modlitwę. Święty Michale Archaniole, Ty, który jesteś strażnikiem niebiańskich bogactw, wstawiaj się za nami u naszego Ojca Niebieskiego, aby On wylał na nasze życie deszcz finansowych błogosławieństw. Niech każdy dług zostanie umorzony, niech zostaną otwarte wszystkie drzwi zatrudnienia, niech każda szansa na dobrobyt się objawi. Niech pieniądze wpłyną do naszych rąk obficie i uczciwie, abyśmy mogli dotrzymać naszych zobowiązań, utrzymać nasze rodziny i pomóc potrzebującym. Niech Twój miecz światła, święty Michale, przetnie każdy węzeł nędzy, każdą zazdrość, każde grube oko, każdą negatywną energię, która uniemożliwia przepływ dobrobytu w naszym życiu. Niech każda niewidzialna bariera, która oddziela nas od obfitości, zostanie teraz przełamana i zburzona w imię Jezusa.
Niech Twoja obecność, święty Michale, usunie z nas wszelkiego ducha ubóstwa, niedostatku i ograniczeń. Niech Twoje światło oświetli nasze ścieżki, pokazując nam możliwości i prowadząc nas do właściwych decyzji finansowych. Niech Wasza siła doda nam odwagi, by stawić czoła wyzwaniom i mądrości, by zarządzać zasobami, które zostaną nam dane. Odtąd dobrobyt jest stałym elementem naszego życia, na chwałę Boga i dla dobra wszystkich. Niech każdy dług zostanie umorzony, niech zostaną otwarte wszystkie drzwi zatrudnienia, niech każda szansa na dobrobyt się objawi. Niech pieniądze wpłyną do naszych rąk obficie i uczciwie, abyśmy mogli dotrzymać naszych zobowiązań, utrzymać nasze rodziny i pomóc potrzebującym. Niech Twój miecz światła, święty Michale, przetnie każdy węzeł nędzy, każdą zazdrość, każde grube oko, każdą negatywną energię, która uniemożliwia przepływ dobrobytu w naszym życiu. Niech każda niewidzialna bariera, która oddziela nas od obfitości, zostanie teraz przełamana i zburzona w imię Jezusa. Niech Twoja obecność, święty Michale, usunie z nas wszelkiego ducha ubóstwa, niedostatku i ograniczeń. Niech Twoje światło oświetli nasze ścieżki, pokazując nam możliwości i prowadząc nas do właściwych decyzji finansowych. Niech Wasza siła doda nam odwagi, by stawić czoła wyzwaniom i mądrości, by zarządzać zasobami, które zostaną nam dane. Odtąd dobrobyt jest stałym elementem naszego życia, na chwałę Boga i dla dobra wszystkich. Niech każde nieświadome przymierze z niedoborem zostanie zerwane. Że cała energia zazdrości, grubego oka, czarów, macumby, wszelkiej pracy wykonanej przeciwko naszemu życiu finansowemu zostanie unieważniona i przywrócona do dobra w imię Jezusa Chrystusa. Święty Michale Archaniole, swoją mocą i chwałą uwolnij nas od wszelkiej niewoli finansowej. Otwórz bramy nieba i nalej na nas deszcz błogosławieństw. Niech pieniądze przyjdą do nas z nieoczekiwanych źródeł, z pojawiających się możliwości, z otwierających się drzwi. Niech w nas obudzi się kreatywność w generowaniu bogactwa. Niech mądrość zarządzania naszymi zasobami zostanie pomnożona. Niech hojność dzielenia się z potrzebującymi będzie kultywowana w naszych sercach. Prosimy Cię, święty Michale, abyś pomógł nam dostrzec możliwości, jakie Bóg stwarza na naszej drodze. Daj nam rozeznanie, abyśmy mogli podejmować właściwe decyzje finansowe, inwestować mądrze, oszczędzać z dyscypliną i wydawać pieniądze odpowiedzialnie. Że chciwość i przywiązanie do pieniędzy nie dominują nad nami, ale że jesteśmy dobrymi zarządcami zasobów, które zostaną nam powierzone. Że dobrobyt, którego szukamy, służy nie tylko naszemu własnemu dobru, ale także temu, abyśmy mogli być kanałami błogosławieństw dla innych, abyśmy mogli pomóc budowaniu bardziej sprawiedliwego i równego świata. Niech obfitość, która do nas dociera, zostanie wykorzystana dla chwały Bożej i dla dobra ludzkości.
Święty Michał Archanioł wstawia się za nami na tronie Bożym. Przedstawia nasze błagania, nasze łzy, nasze tęsknoty. Niech Ojciec Niebieski w swoim nieskończonym miłosierdziu usłyszy wołanie swoich dzieci i obdarzy nas cudem finansowym, którego tak bardzo potrzebujemy. Że od dziś dobrobyt jest rzeczywistością w naszym życiu i że możemy być świadkami waszej potężnej interwencji. O chwalebny święty Michale Archaniole, Ty, który jesteś najpotężniejszym z aniołów, przywódcą zastępów niebieskich, Twoja obecność jest balsamem dla naszych udręczonych dusz. Ból związany z niedoborem finansowym nie ogranicza się do braku dóbr materialnych. Przenika on do naszego umysłu, wywołując niepokój, strach i beznadzieję. Wpływa na nasze relacje, nasze zdrowie, naszą zdolność do marzeń i planowania lepszej przyszłości. Ile razy wstydzimy się, że nie jesteśmy w stanie zapewnić, nie jesteśmy w stanie spełnić życzeń naszych dzieci, nie jesteśmy w stanie zaoferować komfortu i bezpieczeństwa, jakich tak pragniemy dla naszej rodziny. Upokorzenie związane z koniecznością zadawania pytań, frustracja związana z narastaniem rachunków, poczucie bezsilności wobec systemu, który zdaje się nas miażdżyć. Wszystko to jest ciężkim ciężarem, który uniemożliwia nam pełne prowadzenie obfitego życia, które obiecał nam Bóg. Ale dziś, święty Michale, wzrastamy w wierze, z pewnością, że jesteś naszym mistrzem, naszym obrońcą, tym, który walczy za nas, gdy kończą się nasze siły. Prosimy was, z pilnością tych, którzy wołają o cud, abyście teraz interweniowali w naszą sytuację finansową. Niech Twój miecz światła, który pokonuje smoka i wszystkie siły zła, odetnie wszelkie korzenie ubóstwa w naszym życiu. Niech każde dziedzictwo niedoboru, każde ograniczające przekonanie o pieniądzach, każdy negatywny wzór, który uniemożliwia nam prosperowanie, zostanie zniweczone i przekształcone w obfitość i bogactwo. Święty Michale Archaniole, Ty, który jesteś strażnikiem boskich skarbów, otwórz sklepienia nieba i wylej na nas potok dobrobytu. Niech pieniądze przyjdą do nas szybko, uczciwie i obficie. Że powstają nowe źródła dochodu, że pojawiają się możliwości biznesowe, że nasze talenty i umiejętności są uznawane i cenione. Że każda blokada finansowa zostanie usunięta, że każdy dług zostanie uregulowany, że każda potrzeba zostanie zaspokojona. Niech dobrobyt dotrze do nas ze wszystkich stron w nieoczekiwany i zaskakujący sposób. Prosimy Cię, święta Michale, abyś pomógł nam mieć pomyślny umysł i dostrzec obfitość we wszystkim, co nas otacza. Daj nam mądrość, abyśmy mogli zarządzać naszymi zasobami inteligentnie, inwestować rozeznawczo i pomnażać to, co jest nam dane. Niech chciwość nas nie oślepia, ale niech hojność będzie naszym znakiem. Obyśmy byli narzędziami Bożej opatrzności, błogosławiąc życie innych bogactwem, które zostanie nam dane.
Niech nasz dobrobyt będzie świadectwem mocy Bożej i waszego potężnego wstawiennictwa. Że od dziś słowo niedobór zostaje wygnane z naszego słownictwa i z naszej rzeczywistości. Niech obfitość będzie naszą nową prawdą, naszą nową rzeczywistością, dla chwały Bożej i dla dobra wszystkich. Amen. Niech Twoje światło nas prowadzi, niech Twoja siła nas chroni i niech Twój miecz broni nas przed wszelkim złem finansowym. Niech tak będzie i niech tak będzie w imię Jezusa i za wstawiennictwem święta Michała Archanioła. Potężny święty Michale Archaniole, ze skruszonym sercem, ale pełen niezachwianej wiary, podnosimy do Ciebie głos w tym kluczowym momencie. Rzeczywistość niedoboru finansowego jest dużym obciążeniem, które wielu z nas dźwiga na co dzień. To ból związany z odkładaniem marzeń, paraliżowaniem projektów, ranieniem godności. Wygrywa ciągła troska o czynsz, jedzenie, którego brakuje na stole, leki, których nie można kupić. To uczucie utknięcia w błędnym kole długów i deprywacji, bez znalezienia wyjścia. Rozpacz może nas zaatakować, beznadzieja może próbować nas zdominować, a wiara może zostać wystawiona na próbę do granic możliwości. Są chwile, kiedy sytuacja wydaje się tak nie do pokonania, że jedynym widocznym wyjściem jest poddanie się. Ale nie poddajemy się zniechęceniu. Wierzymy w moc Bożą i w Twoje wstawiennictwo, święty Michale, aby odwrócić każdy scenariusz, niezależnie od tego, jak niekorzystny może się wydawać. Jesteś Archaniołem Sprawiedliwości, wykonawcą woli Bożej i wiemy, że wolą Boga dla Jego dzieci jest obfitość i dobrobyt we wszystkich dziedzinach życia, w tym finansowym. Por isso, com toda a ousadia da fé, nos te pedimos, São Miguel Arcanjo, que desfaças agora mesmo toda e qualquer obra do inimigo que estejam atuando em nossa vida financeira. Que toda armadilha, todo engano, toda cilada que nos leve à escassez seja desmascarada e destruída pela tua espada de luz. Que toda energia de inveja, de olho gordo, de maldição, de feitiçaria, de macumba, de qualquer trabalho feito contra nossa prosperidade seja anulada e revertida para o bem, em nome de Jesus Cristo. São Miguel Arcanjo, tu que és o guardião dos tesouros celestais, abre as comportas do céu e derrama sobre nós uma chuva torrencial de bênçãos financeiras. Que o dinheiro venha a nós de forma abundante, rápida e honesta, para que possamos quitar todas as nossas dívidas, honrar todos os nossos compromissos e viver com dignidade e paz. Que novas oportunidades de trabalho surjam, que nossos negócios prosperem, que nossos investimentos se multipliquem. Que a criatividade para gerar riqueza seja ativada em nós, e que a sabedoria para administrar nossos recursos seja derramada em abundância.
Que a tua luz ilumine nossos caminhos, nos mostrando as melhores decisões financeiras a serem tomadas. Que a tua força nos dê coragem para enfrentar os desafios e a perseverança para alcançar nossos objetivos. Que a tua proteção nos livre de todo engano e de toda perda. Nós te pedimos, São Miguel, que nos ajudes a ser bons mordomos dos recursos que nos serão confiados. Que a prosperidade que buscamos não seja para alimentar a ganância, mas para que possamos ser canais de bênçãos para outros, para que possamos ajudar aqueles que necessitam, para que possamos construir um mundo mais justo e solidário. Que a nossa abundância seja um testemunho do poder de Deus e da tua poderosa intercessão. Que a partir de hoje, a prosperidade seja uma realidade constante em nossas vidas, para a glória de Deus e para o bem de todos. Amém. Que a tua presença nos envolva, que a tua força nos sustente, e que a tua espada nos defenda de todo mal financeiro. Assim seja, e assim se faça, em nome de Jesus e pela intercessão de São Miguel Arcanjo. Archanioł Michał, niezwyciężony wojownik Najwyższego, nasza dusza woła o Twoją interwencję tej chwili głębokiego kryzysu finansowego. Ból niedoboru jest otwartą raną, która krwawi w naszym codziennym życiu. Przejawia się w niemożności realizacji prostych marzeń, takich jak rodzinna wycieczka, zakup niezbędnego dobra, a nawet swoboda wyboru, co zjeść, nie martwiąc się o cenę. To uczucie ciągłego pozostawania w tyle, bez osiągnięcia tak wymarzonej stabilności. To wstyd, że nie można pomóc krewnemu potrzebie, frustracja związana z tym, że możliwości przemijają z powodu braku zasobów. Ciężar długów nas dusi, niepewność przyszłości nas prześladuje, a z każdym dniem nadzieja zdaje się słabnąć. Ale nie chcemy zaakceptować tej rzeczywistości jako ostatecznej. Wiemy, że Bóg jest Bogiem obfitości i że Ty, święty Michale, jesteś boskim narzędziem do manifestowania tej obfitości w naszym życiu. Dlatego z całą wiarą, która mieszka w naszych sercach, błagamy Was, działajcie teraz, święty Michale Archaniole. Użyj swojego miecza światła, aby odciąć wszelkie korzenie ubóstwa, które tkwią w naszej linii rodzinnej, w naszych ograniczających przekonaniach, w naszych lękach i niepewności. Aby wszelka energia niedoboru, nędzy, braku została przekształcona w dobrobyt i bogactwo w imię Jezusa Chrystusa. Święty Michale Archaniole, Ty, który jesteś strażnikiem niebiańskich skarbów, otwórz śluzy nieba i zalej nas deszczem złota i srebra, błogosławieństwami finansowymi, które przekraczają wszystkie nasze oczekiwania. Niech pieniądze przyjdą do nas w nieoczekiwany sposób, ze źródeł boskich, z okazji, które objawiają się cudownie. Niech każdy zatrzymany projekt zostanie odblokowany, niech zostaną otwarte wszystkie zamknięte drzwi, niech każdy zablokowany sposób zostanie odblokowany.
Że kreatywność w generowaniu bogactwa jest w nas aktywowana, że mądrość w zarządzaniu naszymi zasobami jest mnożona i że hojność w dzieleniu się z potrzebującymi jest kultywowana w naszych sercach. Prosimy Cię, święty Michale, abyś pomógł nam mieć mentalność obfitości, dostrzec możliwości tam, gdzie inni widzą tylko trudności. Daj nam rozeznanie, abyśmy mogli podejmować właściwe decyzje finansowe, inwestować mądrze, oszczędzać z dyscypliną i wydawać pieniądze odpowiedzialnie. Niech nasz dobrobyt nie będzie karmieniem chciwości, ale po to, abyśmy mogli być kanałami błogosławieństw dla innych, abyśmy mogli pomóc w budowaniu bardziej sprawiedliwego i równego świata. Niech obfitość, która do nas dociera, zostanie wykorzystana dla chwały Bożej i dla dobra ludzkości. Że od dziś słowo niedobór jest tylko odległym wspomnieniem w naszym życiu. Niech dobrobyt będzie naszą nową rzeczywistością, naszą nową prawdą, dla chwały Bożej i dla dobra wszystkich. Amen. Niech Twoje światło nas prowadzi, niech Twoja siła nas chroni i niech Twój miecz broni nas przed wszelkim złem finansowym. Niech tak będzie i niech tak będzie w imię Jezusa i za wstawiennictwem święta Michała Archanioła. Niech Twoja obecność nas ogarnie, niech Twoja siła nas podtrzyma i niech Twój miecz broni nas przed wszelkim złem finansowym. Niech tak będzie i niech tak będzie w imię Jezusa i za wstawiennictwem święta Michała Archanioła. A teraz, moi ukochani bracia i siostry, sercami przepełnionymi wdzięcznością i duszami przepełnionymi odnowioną wiarą, dochodzimy do szczytu tej potężnej modlitwy. Czujemy obecność święta Michała Archanioła, jego siłę, jego światło, jego interwencję w nasze życie. Ból niedoboru, który kiedyś nas uciskał, zaczyna zanikać, zanim pewność, że cud finansowy już nadchodzi, objawi się już w naszej rzeczywistości. Oświadczamy w tej chwili, że jesteśmy wolni od wszelkich długów, od wszelkich obaw finansowych. Oświadczamy, że obfitość jest naszym boskim dziedzictwem, że dobrobyt jest naszym prawem do narodzin jako umiłowane dzieci Boże. Nie ma już miejsca na nędzę, na brak, na ograniczenia w naszym życiu. Święty Michale Archaniole, dziękujemy Ci za Twoje potężne wstawiennictwo, za Twoją niestrudzoną obronę, za Twój miecz światła, który zerwał wszelkie więzy niedoboru i otworzył drogę do sprawiedliwego i zasłużonego bogactwa. Dziękujemy za wszystkie drzwi, które się otwierają, za każdą nadarzającą się okazję, za każde finansowe błogosławieństwo, które już napływa do naszego życia. Chwalimy Cię, święty Michale, za to, że jesteś naszym opiekunem, naszym obrońcą, naszym przewodnikiem na tej drodze dobrobytu. I aby przypieczętować tę modlitwę, aby raz na zawsze ogłosić nasze zwycięstwo finansowe, proszę każdego z Was jeszcze raz. Zostawcie swoje słowo, swoje zdanie wiary w komentarzach. Może to być otrzymuję, to jest zrobione. Amen i amen.
To jest twoje ostatnie oświadczenie, twój dekret zwycięstwa, twoje potwierdzenie, że cud już wydarzył się w twoim życiu. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś tego kanału, to jest to właściwy moment. Rejestrując się, nie tylko wzmacniasz ten łańcuch modlitwy, ale także pozwalasz mi nadal modlić się za ciebie, za twoje imię, za twoje intencje. Chcę towarzyszyć waszej podróży ku dobrobytowi, chcę świętować wasze zwycięstwa. Chcę być narzędziem Boga, aby obfitość była stałym elementem waszego życia. Twój napis jest aktem wiary, zobowiązaniem do dobrobytu, jaki Bóg ma dla ciebie. To twoje pozwolenie, abym mógł nadal wstawiać się za tobą w sposób osobisty i intymny. Że od dziś wasze życie finansowe jest żywym świadkiem mocy Bożej i wstawiennictwa święta Michała Archanioła. Niech dobrobyt będzie stały, niech obfitość przepełni się i niech będziecie kanałem błogosławieństw dla wielu. Niech wszelka chwała będzie daną Bogu i niech święta Michał nadal nas chroni i prowadzi na wszystkich naszych drogach. Niech tak będzie i niech tak będzie w imię Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Amen, amen, amen. Pokój i dobrobyt niech będą z wami wszystkimi. I pamiętajcie, wiara porusza góry, a modlitwa sprawiedliwego człowieka może wiele zdziałać. Zachowaj mocną wiarę, a cud się objawi. Wierzę. Amen.